Co zrobiłaś droidowi?
Skasowałeś statek. Nic, a ty Sokołowi?
Na pewno ma się znacznie lepiej niż on.
Przynajmniej się nie pali, a cały...
To, co z niego zostało, się nie pali.
Chcę wiedzieć, co to było.
Ale ja chcę bardziej.
Wiesz, co jesteś?
Co?
Nie do życia jesteś, nie do zniesienia. Jesteś nie do wytrzymania.
A ty? To niby co?
Finn!
Znalazło się.
Och.
O, jeszcze latać zaczęli!
Jak to latać? No biorą i latają!
To tak wygląda życie po śmierci? Droidy też mają tu wstęp.
Myślałem, że już po was.
Ja wciąż tak myślę.
Jak stąd wyjść?
Niestety, nie mogę wam tego powiedzieć.
Półtora pierdyliona języków znasz, a tego akurat nie?
Oczywiście, że znam i doskonale wiem, gdzie znajduje się tellurium. Tylko że informacja jest zapisana runicznym pismem Sithów.
I co z tego?
Moje oprogramowanie zabrania mi tłumaczenia z niego.
Więc gdy raz w życiu możesz powiedzieć coś do rzeczy, będziesz milczał?
Ironia losu, nieprawdaż?